Ostatnio będąc w Kolumbii.
Dzień dobry. Przepraszam, ma pan owies dla konia? Nie ma pan? To dziękuję. Wysać to w pizdu, wysać, tak, rozpierdol, tak, no. Chłopie, jak jeździsz, no Jezu. I co, będziemy teraz tak się pchać, tak? No kurwa, bez jaj. Ale ładne różowe majty. Ready. Ale majty to są boskie. Pink ready. Jesteś moją miłością. Jestem i trzeba spierdalaj, nie mam czasu. I witajcie w kolejnym odcinku z Terrorism Takedown, Wojna w Kolumbii. Tu chłopaki widzę dalej działają. Nie trafiłem go. A mniejsza o to. Widzę swój pasek zadań. Boże, pasek zadań. Tak, widzę swój pasek zdrowia ze względu na to, że włączyłem sobie autoukrywanie z paska startu. Wiem, co mamy tu zrobić. Mamy... Ładna szyba. O, już nie ma. Mamy tu zabić jakiegoś gościa, jakiegoś grubego fagasa, tylko nie wiem, gdzie on jest. Trzeba by było go odnaleźć. Tu pierw chłopaków by się przydało powybijać. Jezu, przed chwilą grałem w Stalkera i teraz mam takie wrażenie, że kopią mi dupę, a tak naprawdę nie kopią mi dupy, bo oni mi nie zadają praktycznie żadnych obrażeń. To jest niepojęte. Stalker jest trudny w chuj, ale to już jest... Dobry jest! To było dobre. To było naprawdę grube. Szukamy tego gościa, który gdzieś tu ma podobno być. I my go mamy tutaj podobno zabić. Tam se nie wejdę. Tu mamy tą koparkę całą. Tu jakieś łódki leżą. Jezus, co to jest osada rybacka. Kurde, gdzie on może być, ten gość? Niby mapa mi wskazuje, że tam, ale za mapą chyba go nie ma. Dobra, trzeba by było ogarnąć, co się tu dzieje w ogóle, bo nie wiem. Wiem, strzelacie do mnie. W ogóle jesteście bardzo przyjaźnie nastawieni. Cały ten boss... Pod czym są kurwa zadania? Jakie tu zadanie jest do wykonania? No, dobra, wszedłem gdzieś, nie wiem w co. W coś wszedłem. Wejdę tu. Ci tam walą po szybach. Zero uszanowania czyjejś własności. Zero. Kompletnie zero. Mi się wydaje, że się gra zbagowała. Coś tak czuję. Tu jest jakaś gruba chata. Może on tu będzie. O, chyba tu będzie, na górze. Coś tak czuję. No. Coś... A nie, tu już byłem kiedyś ostatnio. Siemano. Gdzie jest twój bo... Aha, nie zdążyłem. Kurde, niepotrzebnie cię zabiłem. Ja szukam twojego bossa, SS-mana. Nie wiem w ogóle, gdzie mam iść.
Okay, got the bomb. Now where's that bastard Cedillo?
Aha, tam jest, dobra. Coś mi się... Doszedłem do... To podobno... Tak, trzeba było znaleźć stół. Tyle wiem. Ten gościu jest tutaj.
Sadia must be in there.
Podłożyłem ładunek.
Gotta demo that door.
A, miałem wziąć ładunek ze stołu. Jebnij. O. No, powiedzmy, że fajnie. Siemano. Siemano. Merlin. Dzień dobry. Pstrykam zdjęcia do gazety. A to jest boss chyba. A nie.
That's it, Victor 4.
A to był boss, tak, to był boss.
Sadia's been retired. Well done.
Robię
This mission's over. Get out of there, boys.
wam, chłopaki, zdjęcia do nowej rozkładówki w Playboyu. Playmanie raczej. I teraz co mam zrobić? Aha, teraz mam iść do samochodu, tak? Dobra, idę. Ten siedzi twardo, sztywno, ten wyluzowany gość z Alabamy. Coś taki jest mało wyluzowany. Chwyć to i jadym, kurde, na Szczecin, ale se stopera nie włączyłem. Nie strzelam, bo to i tak jest bez sensu. Postaram sobie włączyć stoper. Jest, udało się. Aha, koniec misji, dziękuję. Także misja 10 została przez nas przefanzlowana. Zaraz pakujemy się do misji 11. To był koniec kariery, tak. To był koniec kariery Nelsona Sadili, Nelson Mandela. Ale gdzie był przywódca całej bandy Thomas Alfonso? Archaniel jeszcze w dodatku. Wywiad nie miał pojęcia. Nagle nad głową przeleciał nam niewielki samolot, skierował się na północ, obniżył swój lot, po czym zniknął, gówno mnie to obchodzi. Przygotowany jestem.
Vector 4, be advised.
Pada deszcz, pada deszcz, dzwonią dzwonki sań.
Our eye in the sky is down. Repeat, they shot down the video drone.
Tak, taką mamy zimę w tym roku.
You may be onto something big, Jack.
Już do mnie sadzą, a nie mam czasem strzelby?
Proceed with caution. You're on your own.
Whoa, foot patrol.
Nie mam strzelby, no dobra. A co tam? Co?
What?
Patrol pośpiesznie pilnuje czegoś, tak? Czego pilnuje patrol? Patrol nie pilnuje niczego, to jest banda harcerzyków. Przecież oni giną od... Splunąłem na niego w tej chwili i umarł. No to jest niepojęte. Jak oni mogą tak łatwo umierać? To jest przecież... Ja wiem, że headshot, ale ja mu strzelę na przykład, nie wiem, w kolano. Dwa razy. I zgon. Temu strzelę w plecak. Dwa razy i zgon. Te plecaki są połączone z nimi, nie wiem, mentalnie. Jak mogłeś zabić własnego kolegę? No, nie strzelaj do mnie.
Jesteście panowie boscy. Jak się do was zbliżam, to brakuje wam subtelnej miłości i ciepła rodzinnego, czy co? Przytulam cię. Gdzie poszedłeś? Ej, chodź, ja cię O, i nagle mi się zapisało. Chcę cię przytulić. Ciebie te... Chodź, przytulamy się, chodź, chodź. A nie ciągnij mi loda. Nie, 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 nie. Gdzie mamy iść? Mamy iść... Aha, mamy iść tu. A po co? Aha, tylko po to, żeby zaliczyć znacznik.
Ruins up ahead? Let's check it.
Ruiny? O, ruiny, Tomb Raider, normalnie. Lara Croft. A, bo to takie coś jest. A ja się zastanawiałem, o co chodzi. Ale nie, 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 nie. Tego muszę sprzątnąć, tego. Tamten też mógłby zginąć. Kurde, mało życia, żebym nie umarł. Jak umrę w tej grze, to będzie po prostu straszne. Daj apteczkę, dzięki. Siemano, daj apteczkę. No nareszcie chłopaki myślicie, dobra, tu się nie dostanę, tam się nie dostanę. Co ja mam zrobić? Kurwa, utknąłem. Nie, nie, pomocy, mamusiu, nie, nie, kurde, nie, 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 wyjdź, wyjdź, wyjdź mi, kurwa, z tych patyków, wyjdź, wyjdź! Jak ja tu wszedłem? Kurwa, bokiem może wyjdę jakoś. O, bokiem, bokiem to jest pomysł, ale ja chcę stąd wyjść. No nie! Dobra, ludzie, bokiem. Bokiem, to wszystko tłumaczy, trzeba iść bokiem. A wejdę sobie tam, co tam jest tam, bo to te tekstury, to wszystko, chcę to obejrzeć dokładnie. Siemano. Cześć. Co wy tu, chłopaki, robicie? Zwiedzacie? Lary Croft szukacie? Jakieś te, kurde, o. O, mogę tu wejść, pod spód, jestem pod ruiną. Fajnie, że wpadłem w miejsce, z którego nie mogę wyjść. No, myślałem. Mogę stąd wyjść, dobra, idę tu. Siemano, co tam? Co ja mam tu zrobić, chłopaki? Co ja mam tu zrobić? Mam to zbadać, zjeść, pogryźć? Nie, muszę to ominąć. To jest kurne myślenie tej gry. Idź do ruinów, zbadaj je, zbadaj te ruiny. A co w nich badasz? Nic, po prostu je omijasz. Tylko tu jest jakiś checkpoint. Muszę go zaliczyć, bo inaczej mnie chłopaki się nie ten. Dobra, muszę zmienić broń, bo mnie denerwują chłopcy. Siemano. Robię zdjęcia do pieprz... Kurwa, tamten znowu wymiata jakiegoś breakdance'a, ja nie wiem.
Ho, co? Od tyłu? Nie można tak, chłopaki, jak wy się zachowujecie. Toż to nie przystoi. Znowu suple, jak w Stalkerze, którego pewnie jeszcze nie widzieliście, ale pewnie zobaczycie. Suple były. Wchłonął go kamień, a już go wypluł. Masz rację, kamieniu, ja też bym ich nie jadł, bo pewnie są nieświeżsi. Są nie najnowszej świeżości.
Heads up, big bivouac, and there'll be heavy firepower to protect it, that's for sure.
Silną obronę mają, no na pewno. Dobra, tu jakiś partyzant. Usilnie się broni. Daj apteczkę. Nie dałeś. Ty daj. O, widzisz. Dobra, dupniem w to. Temu się już znudziło strzelanie, bo mówi, kurde, jednak za prosto to wszystko idzie. Namioty, do których nie da się wejść. Też jest po prostu piękne. I to jest ta silna obrona. Widzę, że tu się chłopaki grillowali. A i musicie się tak szybko poruszać. Dobra, granatem. Ciepnę. Ciepnę granatem. Kurwa, za daleko. Dobra, chłopaki omijają granaty. To już jest coś. O dobra, ten nie ominął. Ten też nie. Kają mu miś. I gdzie jest mój trabant? Leż. Wszyscy.
Oh, you're looking good. I'm going to sing my song. It won't take long. We're going to do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here.
Ulżyłem mu w cierpieniu. Idźmy dalej. Aha, no. Ło, panowie, panowie. Co to za szarża mi tutaj? Ty tam leż na tej pace. Dobra, idę dalej w takim razie. To po prostu miałem ominąć, czy co? Nie, coś tu mam kurna zrobić, tylko nie wiem co. Zaś. A dobra, dojdźmy do końca. Zobaczmy, co się stanie. Nic się nie stało.
Okay, you rang their bell. Now get out of here before the patrols come back.
Aha, mam iść tu, dobra, spoko. Spoko, kumam. Już wiem, co oznaczają znaczniki na ekranie, przynajmniej część. O, autobus. Gimbus! Gimbus! Siema. No. Aha, to jest... Mam jechać autem. No nie godejcie mi. A nie, mam czekać na chłopaków. Dobra, no to czekam.
Jak on zginął? Nie wiem. Ale ten mi się podoba.
These are the stories of Rocket Boy, chosen by the forces of good to protect our galaxy from the omnipresent threat of evil.
Idę dalej. Dobra, miałem iść tędy najpewniej, bo tak wskazuje ilość osób biegających w koło. Jest zapisywanie. Tylko czemu tamten punkt kontrolny się nie zaliczył? Tego nie wiem. Ale to jest nieważne. Chłopaki tutaj, kurde, wywijają fikoły i to jest piękne. To jest po prostu przecudowne. Idę dalej. Jest tylko... A, bo ten punkt jest tu, a nie tam. No, mogłem się tego spodziewać. Co to za drzewo? Jakaś choinka. No tak, święta były niedawno. Nowy rok. Znowu mi się punkt kontrolny nie zaliczył, bo co? Bo nie przeszedłem przez niego centralnie, tak? Kurwa, centralnie na nim stoję. O dobra, tu się jakaś mapa rozmazała, tak? Mapa im się rozmazała, no to jest... To jest straszne po prostu. Gdzie się skradasz? Tak cię widzę. O, chłopaki przybyli na ratunek. Uhuhu! Bez kierowcy, co najlepsze. Aha, kierowca wysiadł. No mogłem się... Nie, oni mają samochody jak David Hasselhoff w Nieustraszonym.
Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist.
Same... Kurwa, strzelba jest do tego, żeby zabijać dwie osoby naraz, nie jedną. Jak David Hasselhoff w Nieustraszonym z gadającym samochodem. Ho! Ho! O kurwa, co wy macie z rękami w ogóle? No tak, to pewnie od breka. Nadgarstki wtedy bolą, ale ta, tutaj widzicie to? To jest piękne. Nie chciałem się dorysowywać tekstury. No to jeb, rozmazali. Misja 11 wykonana. I serdecznie dziękuję Wam za ten odcinek Terrorism Takedown Wojny w Kolumbii. Mam nadzieję, że kolejny będzie ostatnim. Trzymajcie się, cześć. I do następnego.
Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here.